Ale żem stanął. Ale żem stanął perfekcyjnie.
Nazywam się Patryk Suracki i zamierzam samotnie przemierzyć Indie.
Hej.
Aby lepiej poznać to miejsce, będę przemieszczać się wyłącznie lokalnymi środkami transportu, autostopem oraz o sile własnych nóg. Mam przy sobie wyłącznie namiot, rzeczy do przebrania oraz kilka dolarów.
Kurde, właśnie mi powiedzieli, że to jednak platforma druga, a nie platforma trzecia. Tam się gościu pomylił. Muszę zmienić platformę. Mówi, że stąd się nie jedzie do mojej miejscowości. Jednak znowuż muszę wracać. Mówią, że platforma druga jest tam, gdzie platforma trzecia. <laughs> Rany boskie. A tamci mi kazali przejść na drugą stronę. A ci mnie z powrotem odesłali.
This train number.
No i co, jednak mam wrócić z powrotem na trzecią. Jedni mówią, że nie tu, drudzy, że tu.
No, they will give the display here. No problem. What is the train?
Okay, are you sure?
Yeah, sure. Train number?
3. 3. B3.
This?
Yeah, this is 3 platform.
B3. B3.
Okay.
B3. 162. No, Hubli.
Number కూడా లేదు దీంట్లో టికెట్లో. Train number General ticket train number ఈడ.
General ticket కదా అది. Where you want to go?
Are you sure?
హుబ్లీకి పోవాలైనా, హుబ్లీకి పోవాలి.
You are going to Hubli.
Why? One?
Yeah, that's one only. Okay. I think you are, yeah.
Yes?
No, don't go like this.
Are you sure?
Better.
Yeah?
It's yeah, sure.
Ja pierdolę, no jednak na jedynkę muszę iść. No co za gamonie ty. No gamonie normalnie, ty każdy mówi gdzieś indziej. <laughs> I teraz ten, co mi mówi, że na platformę trzecią trzeba przyjść, mówi, o, no, na platformę pierwszą, tak, tak, no. Rany. Indie. Indie. Good. Niestety nie mam już czasu na zjedzenie jakiegoś normalnego posiłku. I chyba będę musiał się zadowolić jakimiś samosami. Wziąłem sobie takie 3 samosiki. Thank you very much. Pan się zapytał, czy mi zawinąć ładnie. I powiedziałem, żeby mi zawinął, bo będę spożywał dopiero w pociągu. Natomiast przydałaby mi się jeszcze jedna woda przynajmniej, ale to chyba w pociągu się już napiję. Najgorzej, że na bilecie nie mam żadnego miejsca przypisanego. Prawdopodobnie nikt tutaj nie ma przypisanego miejsca. Tak mi się wydaje. Do tej pory jak jeździłem kiedyś koleją po Indiach, no to miałem przypisane swoje miejsce, na przykład leżące. Tutaj takiego miejsca przypisanego nie ma. To oznacza, że to będzie niezła walka o miejsce, po prostu. Za 5 minut ma przyjechać pociąg.
Żaden kraj na świecie nie ma tak rozbudowanej kolei jak właśnie Indie. Natomiast generalnie jest to pozostałość jeszcze po kolonii brytyjskiej, po tym jak Brytyjczycy panowali właśnie Indiami. Niemniej jednak no, z tej kolei korzysta się do dzisiaj i w zasadzie każde troszkę większe miasto ma swoją stację i każdy pociąg jest przepełniony. Każdy pociąg jest przepełniony do granic możliwości. Myślę, że za chwilę zresztą to zobaczycie. Tyle ludzi tutaj, co jest za mną, oni wszyscy wsiądą do tego jednego pociągu prawdopodobnie, a to nie jest jego stacja początkowa, więc myślę, że będzie to jedno wielkie zabijanie się o miejsca i pociąg relacji, nie wiem, Poznań-Kołobrzeg, myślę, że nijak ma się do tego, co zobaczymy tutaj. Mówi się też, że koleje indyjskie należą do najniebezpieczniejszych kolei na świecie, że następuje tutaj największa liczba wypadków kolejowych, największa liczba zgonów ludzi. I muszę wam powiedzieć, że o ile to są fakty, to o tyle są to fakty trochę o kant dupy rozbić. No bo skoro jesteśmy w kraju, w którym jeździ najwięcej pociągów i skoro jesteśmy w kraju, w którym największa liczba ludzi jeździ pociągami, myślę, że w całej Unii Europejskiej nie ma tylu tras i tyle składów pociągów, co właśnie tutaj w jednych Indiach, no to trudno by powiedzieć, żeby w jakimś innym kraju większa liczba osób ginęła i była większa liczba katastrof niż właśnie tutaj. No, sami rozumiecie, wszelkie fakty trzeba jeszcze jakoś uzasadniać, trzeba dodać do nich jakiś dopisek. Statystyki generalnie są tutaj zupełnie normalne, takie same jak wszędzie inne. Tak, ginie tu największa liczba osób, bo najwięcej osób jeździ pociągami, bo najwięcej jest tutaj pociągów i dodatkowo jest to kraj z największą ilością osób. Ale absolutnie nie jest tutaj mniej bezpiecznie w tych pociągach niż w jakimkolwiek innym kraju. Równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, że jest tutaj najbezpieczniejsza kolej na świecie, no bo też największa liczba osób dojeżdża do celu. Tak więc fakty można zawsze podawać tak, jak się tylko chce. Ważne, żeby jeszcze dodać do tego jakiś dopisek i to fajnie uzasadniać, żeby przybliżyć ludziom, jak czasami robimy im wodę z mózgu. Ależ wyczekiwanie, ależ ekscytacja, aż on w końcu nadjedzie. Wszyscy czekają, żeby zająć jak najlepsze miejsce. Koguty jadą z nami. Młody się mnie boi. Pierwszy raz widzi gościa z Europy. Najpierw przyszedł mnie dotknąć. I co to za ziomek? Jak on wygląda? Jakoś inaczej niż wszyscy dookoła. No dobra, zaczynamy zabawę. Jedziemy do Hubballi. Nadal nie jestem na 100% pewien, że wsiadam w dobry pociąg, ale chyba tak. This train going to Hubballi. Hubli, Hubli, Hubli.
Ciekawe, gdzie tu stanąć, nie? Oni tu niektórzy już mają takie swoje stałe miejsca, tak mi się wydaje, ale to tak, wiecie, pociąg troszeczkę się przesunie i... No dobra, ja ryzykuję, ja stoję tu. Nikogo tu nie ma. Ty, patrzcie, ale żem stanął. Ale żem stanął perfekcyjnie. Oni się nie znają na Indiach. Proszę, jak wlazłem do góry. Perfekt. Szkoda, że mam tu dziurę, ale tragedii nie ma. O. No lepiej nie mogłem trafić, co? Ale mi się udało. Aż się śmieją jedni, pokazali mi excellent. No bo pięknie to rozegrałem. No tu trzeba mieć jednak dużo szczęścia, ale też trzeba być chyba w tym wszystkim stanowczym, czyli powiedzieć sobie tutaj i nie ruszyć się, no bo tak wiecie, wszyscy cały czas lawirują, mówią nie, jednak będzie trochę tu, albo jednak będzie trochę tu, a ja po prostu stanąłem i mówię tu, no jak nie, to się będę zabijał tam z nimi. No i się udało.
Hej! To dopiero będzie jazda, no bo tak. <clears throat> Ci po lewej nienawidzą się z tymi po prawej, tam na dole. Bo jedni drugim weszli w miejsce. Ja to wykorzystałem i cyk, wskoczyłem na górę. Do mnie się nikt nie czepia. Natomiast jazda będzie taka, że oni cały czas się żrą. To już jest 7. minuta i cały czas się wyzywają. No jeżeli tak wyobrażają sobie całą tą trasę, to będzie zabawnie. No, będzie zabawnie. Hej! Dobre kino. Na każdej stacji kolejowej odbywa się sprzedaż, na przykład czaj, czy też czegoś innego do jedzenia. Ci pode mną muszą bardzo uważać, bo ten czaj jest bardzo gorący. Muszę się modlić, żeby mi to nie wypadło z ręki, dlatego lepiej być zawsze na górze niż na dole. No i w zasadzie jest nawet przyjemniej niż w autobusie. No tylko trzeba mieć trochę szczęścia, trochę sprytu, z naciskiem na szczęścia. Trochę doświadczenia też, no bo za pierwszym razem bym nie wiedział, co ja mogę tutaj tak naprawdę zrobić i na co sobie mogę pozwolić, a tak to ja wiedziałem, że góra jest wolna, te tutaj się zabijają o swoje miejsca. No to z plecakiem na plecach podciągnąłem się i wrzuciłem tylko kamerę, podciągnąłem się i... No i tam, gdzie dwóch bije, tam gdzie się dwóch bije, tam trzeci korzysta, no. Natomiast góra ma to do siebie, że tu już mi nikt nie wejdzie, nie? Tutaj nikt nie siedzi. Gdybym miał na przykład w Indiach, nawet jak są numerowane miejsca, bo też tak się zdarza, że mamy numerowane miejsca, no to jeżeli mamy miejsce na dole, no to wszyscy tam koło nas siedzą, a jak mamy miejsce na górze, no to jesteśmy sami, więc zawsze lepiej jest nawet prosić przy kupywaniu biletu, żeby miejsce było na górze.